Hej, sporo informacji na temat zrzucania kilogramów, sporo pytań też na temat zrzucania kilogramów ostatnio, ponieważ dzielimy się cudownymi zdjęciami z naszej grupy Wielki Post. Wielki Post, jak również selerowe wyzwanie, które zaczęliśmy w tym roku, które pozwala pozbyć się rzetelnie kilogramów. I wiele osób zaczęło to pytać, wiele komentarzy się pojawiło i tak naprawdę zaczęło wręcz komentować, że to jest za szybki sposób zrzucania kilogramów i jest możliwy efekt Jo-jo. Pragnę się z Tobą dzisiaj podzielić informacjami, które pomogą Ci zrozumieć, jak zrzucamy kilogramy, jaki jest najszybszy sposób. Jeśli szukasz zrzucania kilogramów, to tutaj pewnie znajdziesz informacje, natomiast to, co będzie najważniejsze dla mnie, przekazanie Tobie najważniejszej rzeczy, do której będę powracał do samego końca, to odzyskanie zdrowia, aby zrzucić kilogramy, aby pozbyć się kilogramów, a nie na odwrót. Czyli naszym celem jest odzyskanie zdrowia. My skupiamy się na odzyskaniu zdrowia, a efektem dodatkowym, efektem bonusowym jest zrzucenie kilogramów. Ale zacznijmy od samego początku. Jak myślisz, co jest numer jeden pokarmem, czy częścią pokarmu na świecie, która pozwala nam zrzucić najszybciej kilogramy? Jak myślisz? Jaka część, jeśli mielibyśmy wymienić witaminy, minerały, białka, węglowodany, tłuszcze, jak myślisz, jaki element z tych pokarmów, które wymieniłem, jest pokarmem, który najszybciej pozwala zrzucić kilogramy? Dam Wam chwilkę, za momencik napiszemy, jaki to jest pokarm. Nie wiem, czy już napisałeś, ale to jest białko. Białko jest najszybciej elementem, który pozwala nam zrzucić najszybciej na świecie kilogramy. Ze wszystkich sposobów, jakie do tej pory oczywiście znamy. Można oczywiście nie jeść tak jak my przez 7 dni, pić tylko wodę i sok z selera z samego rana i też stracimy bardzo dużo kilogramów, ale w dłuższej perspektywie czasu to białko jest tym pokarmem numer jeden, część pokarmu, która pozwala nam najszybciej zrzucić kilogramy. Dlaczego? Dlatego, że jesz te białko, i to nawet w dużych ilościach, ja mówię tutaj o białku zwierzęcym, jest bardzo minimalne przyswajanie tego białka, ponieważ nasze ciało nie jest w stanie przyswoić białka zwierzęcego, pomimo tego, że przez wiele lat programowano cię, że jednak jest odwrotnie. I w ten sposób chudniesz. Dlaczego? Dlatego, że nie dostarczasz sobie jedzenia do swojego organizmu. I w ten sposób tracisz bardzo dużo kilogramów. Na podstawie tego konceptu powstało kilka diet, które są bardzo niebezpieczne. Dlatego teraz je omówię, ale chciałem od razu podkreślić, to są diety bardzo niebezpieczne i przez wiele organizacji zostały nazwane albo numer jeden najniebezpieczniejsza dieta na świecie, albo diety, których na pewno trzeba unikać. Pierwsza, chyba najbardziej znana, to jest dieta Atkinsa. Był taki doktor, który nazywał się Atkins, który opracował po prostu dietę białkową. Ja miałem przyjaciółkę, myślę, że z 10-12 lat temu, która stosowała tą dietę. Patrzyłem, jak marnieje w ciągu po prostu 2-3 tygodni. Jak traciła energię, jak po prostu wychodziło z niej życie. Ona jadła głównie białko w postaci kurczaka, piersi kurczaka i po prostu coś tam jeszcze jadła. Dzisiaj już nie pamiętam, bo to był x czasu temu. Natomiast ona traciła kilogramy, ale przy okazji spała w ciągu dnia po kilka razy, nie miała po prostu energii do życia. Oficjalnie ogłoszone jest, że taka ciekawostka na temat doktora Atkinsa, oficjalnie jest ogłoszone, że miał wypadek i pewnie tak było. Oficjalnie jest ogłoszone, że uderzył się w głowę, przewrócił się na chodniku, natomiast historia, która później została opowiedziana, czyli ta, która ujrzała świat na temat doktora Atkinsa, który zawsze twierdził, że to jest zdrowa dieta, była taka, że doktor Atkins miał historię zawałów, miał przez wiele lat nadciśnienie, miał zastoinową niewydolność serca. To są wszystko rzeczy, które są zapisane w jego kartach w szpitalach. Po prostu stosował te białkowe jedzenie, tak? I po wypadku w szpitalu przybyło mu 30 kg. I teraz sceptycy niektórzy mówią, że on faktycznie ważył te 30 kg więcej, a niektórzy mówią, że po prostu w przeciągu 9 dni od wypadku, bo 9 dni, kiedy przewrócił się, leżał jeszcze w szpitalu, przytyło mu się 30 kg. Każdy odpowie sobie, co mniej więcej mogło się wydarzyć. Czy doktor Atkins faktycznie stosował swoją własną dietę, czy faktycznie w jego organizmie były tak dziwne przechodziły procesy, że po prostu nabrał 30 kg wody w 9 dni, bo też to są takie wersje. Jest to dieta, której zachęcam, żeby unikać. Następna to jest dieta Dukana. Mniej więcej chyba w podobnym czasie generalnie ci dwaj doktorzy wymyślili dietę, też jest oparta o białka. I w 2011 roku jest to Algierczyk, który w 2011 roku został uznany za najgorszą dietę na świecie. W pewnym momencie nawet ten Algierczyk stracił prawo wykonywania swojego zawodu jako doktor, ponieważ podawał swoim pacjentom leki, które zostały wycofane z obiegu. Co jest ciekawostką w przypadku diety Dukana, jest szybka utrata wagi, ale też mięśni. Czyli tracisz wagę i mięśnie w tym samym czasie. Dziwne, prawda? No bo zjadasz białka, to dlaczego mięśnie tracimy? A to dlatego, że po prostu te białko jest nieprzyswajalne. Następna rzecz, która jest bardzo często zgłaszana, pojawiają się kamienie w woreczku, w pęcherzyku żółciowym. Pęcherzyku żółciowym i powstają chroniczne choroby nerek i choroby układu krwionośnego. Dlaczego? Dlatego, że nasze ciało jest w stanie przetworzyć jakąś ilość aminokwasów w ciągu dnia na swoje własne białka, natomiast jest to bardzo mała ilość. I w momencie, kiedy mamy za dużą ilość białek, wtedy nasze nerki niestety cierpią, jak również cierpi wątroba.
Następna rzecz, która jest związana z jedzeniem białka zwierzęcego, to jest dieta paleo. Bardzo wiele osób stwierdzono miażdżycę, jak również otłuszczenie wątroby. Nie będę się rozwijał na temat tej diety, ponieważ jest to dieta stosowana przez naprawdę bardzo malutką cząstkę świata, praktycznie marginalna i w zasadzie niepolecana. No i jest jeszcze keto mięsne, które w ostatnim czasie zdobywa bardzo dużo jakby światła i w jaki sposób ta cała dieta keto, czyli ketogeniczna mięsna się zachowuje. Przede wszystkim fajne jest to, że wyciąga wnioski z poprzedników. Czyli ta dieta ketogeniczna wyciąga wnioski z poprzedników, z Atkinsa, z Dukana, z Paleo i tak dalej, ale dalej to jest to samo, to jest wszystko związane z tym, żeby nadal spożywać pokarmy odzwierzęce. I tutaj zwraca się uwagę na wysoką ilość tłuszczu, bo w porównaniu do poprzednich to zwracało się dużą uwagę na białko. I tutaj zwraca się dużo większą uwagę na tłuszcz, ponieważ już wiadomo, że białko szkodzi. Natomiast bardzo jest, to jest fajne, to jest zalecane jest od 20 do 50 gramów zaledwie węglowodanów w ciągu dnia, czyli osoby, które zachęcają do diety ketogenicznej, to jest odstawienie pieczywa, makaronów, jakichś tam bułek, ciastek i tak dalej, po to, żeby nie wywoływać hormonu insuliny w naszym organizmie. No i określa się, że to jest średnia ilość białka. Jak się określa białko? Podczas jednego posiłku białko nie powinno być większe niż nasza dłoń albo grubość kart, czyli tak ile złożone są karty. Natomiast oczywiście osoby, które niby twierdzą, że są na tej diecie, bardzo często nie stosują tych wszystkich rzeczy, poza tym nie zwracają bardzo ważnej uwagi. Osoby, które na świecie najbardziej zachęcają do tych diet keto, bardzo mocno zwracają uwagę na warzywa. Tam głównym składnikiem tych wszystkich diet keto są warzywa. W Polsce na odwrót. W Polsce jest głównym składnikiem zwierzę, które się zjada, zamiast właśnie zwrócić uwagę na warzywa. Mam nadzieję, że kiedyś osoby, które promują ten sposób odchudzania, zwrócą na to uwagę i zachęcą swoich zwolenników do tego, żeby jedli jak najwięcej warzyw i na tym skupili swoje jedzenie, bo tak to się rozwija na świecie. No i co z tym jest związane? Szybka utrata wagi, tak jak powiedziałem, no bo mało się z tego przyswaja. Ciało wtedy zużywa swoje pokłady, swoją energię. Jeśli nie jesz warzyw, to bardzo szybko niestety tracisz zdrowie. I co się dzieje? Jest to modne, ponieważ możliwa szybka utrata wagi, ale bez zwrócenia uwagi na zdrowie. Ja zachęcam Cię do tego, żebyś nie szukał odchudzania. Jest rok 2020, pewnie były postanowienia, jest dopiero trzeci miesiąc tego roku, były postanowienia. W tym roku będę ważyć mniej. Zamiast szukać diet odchudzających czy diet białkowych, poszukaj zdrowia. Poszukaj swojej drogi do zdrowia, a przy okazji stracisz kilogramy, ponieważ Twoje ciało nie będzie chciało nosić niepotrzebnych, zbędnych kilogramów.
Dieta mięsna, jeśli miałbyś taką zastosować, i tu zwracam się do wszystkich osób, które chciałyby dalej spożywać zwierzęta, upewnij się, że masz dużą sałatę, to jest naprawdę duża micha sałaty, na górę jakieś białko i zdrowe tłuszcze. Przez zdrowe tłuszcze rozumiemy kokos, awokado, nasiona i oleje tłoczone na zimno. Te składniki pozwolą Ci utrzymać energię, ponieważ tutaj energii nie uzyskujesz z węglowodanów. Węglowodany zawarte w sałatach, w warzywach i tak dalej są znikome. W zasadzie nie bierze się ich pod uwagę przy przeliczaniu, ponieważ zawartość błonnika jest tak duża w warzywach, że tak naprawdę te węglowodany w zasadzie nie mają żadnego wpływu na wybicie nas z tak zwanej ketozy. Jeśli chcesz wiedzieć coś więcej na temat ketozy, na końcu wkleję filmik. Drugi sposób odchudzania, czyli pierwszy to był jedzenie dużej ilości białka i w zasadzie nie jedzenie niczego i wtedy szybko stracisz kilogramy. Drugi, do którego nas się zachęca, który jest najmodniejszy na świecie, to jedz mniej i ćwicz więcej, czyli jedz mniej kalorii i ćwicz więcej. I jak to dla Ciebie działa, powiedz? Jak to w Twoim życiu się sprawdza? Bo w moim życiu, kiedy zanim straciłem faktycznie kilogramy, zanim odzyskałem swoje zdrowie, to to w ogóle się nie sprawdzało, to w ogóle nie działało, bo ja nie wiedziałem, ile to mniej. Generalnie, kiedy jesteś uzależniony od jedzenia, to nie wiesz, ile to mniej, a poza tym nie rozumiesz prawdopodobnie lub nie znasz takich bardzo prostych przeliczników na kilokalorie energii. I teraz na przykład, zobacz, jak to wygląda. Mówienie do nas, że schudniesz, jak będziesz jeść mniej i ćwiczyć więcej. Zobacz, jak to w rzeczywistości wygląda. Jeśli zjesz jedne średniej wielkości jabłko, dostarczysz do swojego organizmu 93 kilokalorie. Będziesz potrzebować, żeby spalić tą energię z tego jabłka, będziesz potrzebować szybki spacer. Szybki spacer przez 21 minut, wybacz za telefon. Szybki spacer przez 21 minut lub biec przez 13 minut, żeby spalić tylko energię z jednego jabłka. Jeśli zjesz jeden baton, to jest 250 kilokalorii, potrzebujesz maszerować naprawdę szybko przez 38 minut. Z jednego batona. Następna miseczka płatków, bez żadnego jogurtu, bez żadnych owoców, miseczka płatków to jest 172 kilokalorie. Będziesz potrzebować maszerować przez 31 minut lub biec przez 16 minut. Kurczak i ryż. Najbardziej pospolite w projektach odchudzania, zrzucania kilogramów w różnych dietach. To jest 690 kilokalorii, średnio oczywiście, bo to wszystko zależy od wielkości, tak? Będziesz potrzebować, żeby spalić tą ilość kalorii i zabrać się za swój tłuszcz, bo teraz co ja tutaj mówię? Mówię o tym, ile będziesz potrzebować poćwiczyć, żeby spalić energię z dostarczonego pokarmu, a dopiero później zabierzesz się za tłuszcz, który chcesz spalić. Jak zjesz takiego kurczaka z ryżem, to jest 690 kilokalorii, będziesz potrzebować, jest taka maszyna wioślarz, nie wiem czy wiesz, wiosłujesz na siłowni. Będziesz potrzebować wiosłować przez godzinę.
Zanim spalisz tego kurczaka. A gdzie jeszcze zabrać się do tłuszczu, który chcesz spalić? Następne, jak pójdziesz zjeść hamburgera z frytkami i z kolą, no to jest średnio około 1000 kilokalorii. Będziesz potrzebować biec bardzo szybko przez godzinę, żeby to spalić. Czyli jeśli zjadłaś w ciągu dnia jeden taki zestaw, a idziesz na siłownię i biegniesz na młynku przez 20 minut, no to 1/3 dopiero tego spaliłaś, czy spaliłeś, a gdzie dopiero zabrać się do tłuszczu? Kolacja świąteczna, coś co później powoduje przez 3 do 6 miesięcy katar z nosa, grypę, zapalenie oskrzeli, choroby, które są w naszym organizmie. Kolacje świąteczne. Wyobraź sobie, że potrafimy zjeść podczas jednej kolacji 3000 kilokalorii. Podczas jednego zasiedzenia, podczas kolacji świątecznej. I żeby to wszystko spalić, żeby energię z tego wszystkiego spalić, potrzebowałbyś pójść na lekcję baletu przez 45 minut i wiesz, podskakiwać na palcach i podnosić ręce do góry. Nie wiem, czy widziałeś, taki jest lina, to się rope nazywa po angielsku. Bierzesz taką linę i walisz tą liną w ziemię, to przez 20 minut. Byś potrzebował podskakiwać przez 10 minut, robić gwiazdy. Potrzebowałbyś robić jakieś ćwiczenia wysiłkowe przez 30 minut, biec na bieżni i tak dalej. Około 8 godzin ćwiczeń na siłowni wysiłkowych, żeby to spalić. Albo wiesz co? Przebiec maraton. Może maraton przebiegniesz. Jak zjesz kolację świąteczną, to możesz przebiec maraton, bo na maraton około 2600 kilokalorii potrzebujesz. Czyli jeśli przebiegniesz 42 km, to jesteś w stanie spalić kolację świąteczną i zacząć zabierać się za swój tłuszcz, za swoją tkankę tłuszczową. Także koncepcja jedz mniej kalorii i ćwicz dużo ma się nijak do rzeczywistości, ponieważ każdy z tych pokarmów dostarcza nam jakieś kilokalorie. Każdy w zasadzie, z których tutaj wymieniłem, może warzywa najmniej dostarczają, tak? Jeśli byśmy tutaj wymienili, dlatego ja ich nie wymieniałem. Jeśli jadłbyś same warzywa i biegał na siłowni, to pewnie by ten tłuszcz zaczął się spalać. Natomiast ja zachęcam Ciebie zupełnie do czegoś innego, ponieważ cała koncepcja, która powstała, wszystkie programy, które powstają na świecie, nawet te najsłynniejsze, które tymczasowo pomagają ludziom na zrzucenie kilogramów, mają się nijak do rzeczywistości. Zanim tam jednak dojdę, to mam dla Ciebie szybkie zrzucenie kilogramów. Chciałbym Ci podpowiedzieć i teraz zrób z tego koniecznie notatki. Po pierwsze, najpierw to, co jest najważniejsze, to co mówię, odzyskaj zdrowie, tak? Aby zrzucić kilogramów, a nie na odwrót, bo to jest bardzo ważna rzecz. Patrz na swoje jedzenie, ja zachęcam Cię do tego, żeby patrzeć na swoje jedzenie pod kątem tego, co sobie dostarczę, żeby odzyskać zdrowie, a nie, bo muszę zrzucić kilogramy. Ale jeśli chcesz szybko zrzucić, na przykład nie dopinasz się w jakimś tam stroju na wesele albo coś tam i tak dalej. Bardzo szybkie przejście czasowej głodówki przez 6 dni. Takie sześciodniowe odchudzanie.
Na czym to polega? To jest taka głodówka, opcja na szybko. Pierwsze 3 dni jesz tylko 3 posiłki dziennie. Przez pierwsze 3 dni tylko 3 posiłki dziennie. Dla wielu osób to będzie nowość, ponieważ nie jedzą tylko 3 posiłków dziennie, a jedzą 6 do 10. Ponieważ pomiędzy tymi posiłkami znajdują się tak zwane przekąski. Znajdują się tak zwane dodatkowe batony, ciastka, chipsy, jakieś rzeczy, nawet owoce i tam różne rzeczy, które się wrzuca pomiędzy posiłkami. Także przez pierwsze 3 dni jesz 3 posiłki, sprowadzasz to do 3 posiłków konkretnie wyznaczonych. Później przechodzisz na 2 posiłki dziennie przez 3 dni. Posiłki z czego muszą być złożone? Przede wszystkim bez węglowodanów, bez żadnych cukrów, bez żadnego pieczywa, bez żadnych makaronów, bez żadnych rzeczy, które powstały ze zbóż, jak również z cukrów. Także to eliminujesz, wprowadzasz głównie warzywa i zdrowe tłuszcze, o których mówiłem wcześniej, jak również mało białka. I przez 3 dni jesz 2 posiłki, czyli przesuwasz śniadanie do obiadu i zjesz tylko obiad i kolację, a później jesz jeden posiłek przez 3 dni. I w ten sposób zrzucisz najwięcej kilogramów. To jest taka sześciodniówka, taka rozbiegówka do tego, żeby zacząć się zdrowo odżywiać. I teraz w zależności od prędkości Twojego metabolizmu oczywiście, bo jeśli on jest wolny, no to tych kilogramów będzie mało. Natomiast jeśli ten metabolizm jest ok, to zrzucisz te parę kilogramów. Przede wszystkim pozbędziesz się nadmiaru wody ze swojego organizmu, jak również spalisz około pół kilograma tłuszczu, ponieważ od pół kilograma do kilograma tłuszczu jesteśmy w stanie spalić w ciągu tygodnia. Dobra, i teraz podsumowując to wszystko, to co będzie najważniejsze z tego, zrozumieć, w jaki sposób nasze ciało spala kilogramy, zrzuca kilogramy i czy jest możliwość, żeby takie sześciodniowe przejście do dopięcia się sukienki, żeby zastosować na całe życie. Można, od razu odpowiadam, natomiast trzeba to troszeczkę rozciągnąć w czasie, ale przede wszystkim zrozumieć dwie koncepcje. Pierwsza jest taka, że są dwa takie działania, tak? Dwa działania, które są ukierunkowane na zrzucenie kilogramów. Pierwsze to jest co robić, tak? A drugie czego nie robić. Zgadza się ze mną? Czyli pierwsze co robić, a drugie nie robić. I większość programów co robi? Skupia się nad tym, co robić. Skupia się nad tym, co robić. Jeśli przejrzysz te wszystkie programy, to tam jest napisane, większość, przepraszam, bo nie chciałbym mu nikogo urazić, większość programów jest skierunkowane, co ty masz robić, tak? Czyli ćwiczenia są główne najczęściej. A ja ci powiem, że ćwiczenia to zaledwie 15% sukcesu. Nawet mniej, bo widziałeś, ile kilokalorii trzeba zużyć, ile trzeba energii zużyć na spalenie kilokalorii z codziennych posiłków, a gdzie dopiero się zabrać za tłuszcz. Następne specjalne programy posiłkowe mają się nijak do tego, jak funkcjonują hormony w naszym ciele. Poza tym, nawet jeśli to jest przeliczone na kilokalorie, kilokaloria nie jest równa kilokalorii. O tym jest odrębny film.
Następne tabletki na zmniejszenie apetytu. Ja nazywam to tabletki tutaj, ale to wszystko chodzi o te suplementy, które zażywasz, które mają zmniejszyć Ci apetyt. Owszem, przestanie Ci się chcieć jeść, zaczniesz jakieś tam powiedzmy na początku spalać kilogramy, ale to szybko wróci, dlatego że te tabletki przede wszystkim spowalniają metabolizm i będziesz się czuć coraz gorzej. Poza tym to nie o to chodzi, że Ty masz zmniejszyć apetyt w ten sposób. Potrzebujemy zacząć myśleć o tym, co jemy i jak jemy. Ja bym się bardziej skupił na tym, co nie robić. I to będzie sukces. Długotrwały, długoterminowy sukces na tym, co nie robić. Przede wszystkim unikać częstego jedzenia. To jest numer jeden. Unikać częstego jedzenia. Nawet nie to, co jesz, tylko ważne jest, jak często jesz, jaki jest twój rytm jedzenia. Przede wszystkim następna rzecz to jest unikać cukru, pieczywa, ciast, wszystkiego, co powstaje z mąki, ponieważ to jest zamieniane bardzo szybko w naszym organizmie podczas pieczenia. Jeśli to jest upieczona mąka, zamienia się bardzo szybko na węglowodany i wtedy nie spalasz tłuszczu, jak również unikaj imprez i stresu. Dlaczego stresu i dlaczego cukru? Już Ci tłumaczę. Jest 6 hormonów, które są odpowiedzialne za spalanie tłuszczu w Twoim organizmie. 6 hormonów. I 3 hormony, które odpowiadają za budowanie tłuszczu w Twoim organizmie. Ale dzisiaj skupimy się tylko na dwóch. Jeden to jest kortyzol, a drugi to jest insulina. Tak? Insulina to tutaj mamy cukier, a kortyzol to mamy stres. Ok? Czyli pobudzanie kortyzolu jest przez stres, a pobudzanie insuliny jest przez cukier, tak? Czyli jeśli jesteś na imprezie i jest stres, lub jest stres, tak? Bo to jest nie oczywiście nie w tym samym czasie, ale jest impreza i tak dalej, stres, to wtedy jest kortyzol i wtedy nie ma spalania tłuszczu. Natomiast jeśli jesz często, jesz cukier i pieczywa, to jest cukier i wtedy jest insulina i nie ma spalania tłuszczu. I te hormony, które są od spalania tłuszczu, nie działają w Twoim organizmie. Czyli te dwa hormony, które są silniejsze od tych pozostałych 6, zadecydują o tym, czy spalisz tkankę tłuszczową, czy nie. Dlatego chciałbym, żebyś wiedział, czy chciałbym, żebyś wiedziała o tym, dlatego zrobiłem ten program na ten temat. Że te diety cud, typu białkowe, typu jedz mniej, ćwicz więcej, typu poznaj mój program, co robić, w długim okresie czasu bardzo często prowadzą do efektu Jo-jo. W długim okresie czasu bardzo często prowadzą do tego, że zniechęcasz się, że rezygnujesz, że nie dochodzisz do swojego celu. Ja zachęcam Cię do stałego wprowadzenia sobie pewnych zasad jedzenia. Niech jedzenie będzie miało dla Ciebie znaczenie. Niech odzyskanie zdrowia będzie najważniejsze, a zrzucenie kilogramów na drugim miejscu. Żyjmy, aby żyć.
i odzyskiwać zdrowie, wprowadzając dwie takie piękne rzeczy. Czasowa głodówka, czyli jedzenie czasowe i VEGE keto. Wkleję filmik pod spodem na temat wegańskiego keto, w jaki sposób myśmy wprowadzili to do swojego życia, kiedy zrozumieliśmy, jak działa dieta ketogeniczna i wtedy będziesz mieć rezultat na całe życie, czego Ci naprawdę serdecznie życzę. Mam nadzieję, że to było zrozumiałe. Mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że się podzielisz z innymi. Dołącz do naszych subskrybentów. Takich programów będzie jeszcze więcej. Do zobaczenia następnym. Cześć!